Jezus Maria. Siema.
To ja tylko. Nie taki Jezus.
Ale żeś mi akurat włączyłem nagrywanie, to otworzyłem. Będzie beka na tym filmiku też się.
Ale to nie Jezus, to mamusia.
To moja żona pierwszy raz będzie na filmiku, chociaż kawałek, bo to są moje dokumentacje nasze, dla naszych później.
No dobrze, dobrze. Ta Barbara widziałam.
Barbara widziała. Siema, siema, bo mnie wystraszyła. No, wystraszyła mnie. Jest dzisiaj 8 września 2020 rok. To moja kupi żona jest właśnie, macie przykład. O, to jest tak, no. To jest ona, no.
Śmierdzisz.
To jest właśnie ona, no. To jest ona, a ta.
To ja.
Ne? Ne.
Sprawczyni wszystkich zamieszań dookoła mojego męża na przykład.
Wszystkiego, co się dzieje, tych wszystkich siwych włosów również.
O! Nie, no chciałabym mieć w tym wieku tak mało.
Dobra, mamusia, ja zapraszam, bo my tu prowadzimy program, nagrywamy, do widzenia. <laughs> No, tego, dobra, to jeszcze raz. Dzisiaj chłopaki zrobili dużo takiej wykończeniówki, z tego co widzę. Fajnie, wow, fajnie to wyglądało, bo takie zamknięcie wszystkiego. No bo zamiast tyle gadać, to ja będę może pokazywał i opowiadał jak zwykle. Może tak, o, będę patrzył tak, tak. Dobra. Zaczniemy od tej strony, czyli proszę, tada, mamy już obrzeża. Proszę zobaczyć, jak można rogi zakończać. Można? Można. Proszę bardzo, obrzeża. Proszę bardzo, jak się docina obrzeża. Proszę bardzo. Super, nie? Mamy tutaj teraz, tu jest czary mary, bo tak żeśmy ustawili, to mają iść obrzeża ze skosa, miały iść równo razem z tą ziemią, która tu jest. No to będzie tak szła. Aha, to stanie. Dobra, jeszcze stąd. A dobra, nieważne. O. Tu mamy obrzeża po całości. Tu idą. Już mamy tutaj. Pięknie. Domki tam to już były. Były, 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 były i teraz tutaj. Tada! Są i schodki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć schodków. Tamte miały 4. Te mają 6. Proszę bardzo. Można. Oczywiście muszą teraz związać całkowity zakaz chodzenia po nich przez najbliższe 3 dni. Taki dostałem prykaz. Jeszcze z ciekawości podejdę, zobaczę, jak to tam jest zakończone.
O, tu jeszcze przyjdą ażury na to wszystko. No bardzo ładnie. Elegancko. Bardzo ładnie, elegancko. O. Tutaj tak. No i tak samo jest tutaj, z tej strony. A! I też gwóźdź programu. Zrobiona płytka. Ta pęknięta. Proszę bardzo. Tada! Nie ma już pęknięcia. No i tutaj obrzeża dalej. Pięknie, pięknie. Super, tu zakończone. No, jest rewelacja. Kamyczek dosypany, proszę bardzo. Śladu nie ma. No i dobra, dalej. Teraz kamyczek, jak widać. Tada! Jest już rozsypany po całości. Zamieciony, także tak naprawdę nie wystaje żaden. Bo jest sporadyczne jakieś tam przypadki, ale to wszystko jeszcze wejdzie. Także tak naprawdę tutaj ten sektor tak naprawdę jest już kończony. To jest finalny wizerunek tego, jak będzie to wyglądało pod garaż. Dobra. Teraz jeszcze nie koniec dzisiaj tutaj, proszę bardzo. Ja jeszcze pokażę. Tada! Jest położona dalej. Proszę zobaczyć ten piękny łuk. Proszę zobaczyć, jak można fajnie wykończyć. Zobacz, proszę bardzo, jak jest docięty ażur. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Jestem pod wrażeniem ich działań. Jeszcze wejdę tu, zobaczę. Wow, idę po raz pierwszy po tych i to już też jest finalna wysokość, oczywiście wszystko. Proszę bardzo. Jutro, z tego co wiem, będą chcieli się zająć wykopaniem tutaj, dokładnie w tym miejscu, gdzie stoi koparka, dokopać się do szamba, podłączyć się pod nową rurę do kanalizacji, która kiedyś tutaj dojdzie, żeby już było wpięcie, oraz rurę na zewnątrz do wyciągania. I prostowanie płotu się zacznie od jutra. No, także wow, dobra. Już to naprawdę wygląda wow. Chłopaki są czarodziejami moim zdaniem i super. Nawet nie wyobrażałem sobie, że to może tak fajnie wyglądać. Brawo. Wow. Dobra, dzięki, to chyba na tyle. Jeszcze pokażę takiego rzecz. One się wchodzą na górę. Super. No dobra. To tyle na dzisiaj. Jutro pewnie kolejny filmik. Bye.